W Pruszkowie powstanie nowa droga gminna, ulica Przytorowa.
Ulica Przytorowa to bardzo ważna inwestycja na terenie miasta Pruszkowa. Obecnie jesteśmy przy rondzie, które ma ten ślepy wyjazd, połączenie właśnie z ulicą Przytorową. Będzie to odcinek siedmiuset dwudziestu metrów z pełną infrastrukturą, z kanalizacją, z wodociągiem, z oświetleniem, ścieżką rowerową, chodnikiem. I to wszystko zakończymy budową ronda u zbiegu ulicy Gomulińskiego i Solidarności, więc będzie to bardzo ważne połączenie. Również alternatywa dla obecnie dociążonej ulicy Staszica.
Prace nad powstaniem ulicy Przytorowej rozpoczęły się we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy to został zlecony projekt drogi. Po trzech latach zostało wydane pozwolenie na jej budowę.
Najdłużej trwa ten etap projektowy. Natomiast dzisiaj mamy projekt, mamy wydany Z R I T, no i co najważniejsze, mamy już środki, aby realizować to zadanie, ponieważ otrzymaliśmy dofinansowanie sześćdziesiąt procent na realizację tego zadania, kwota prawie siedmiu milionów złotych. Pozostała część będzie zabezpieczona w budżecie jako wkład własny i w przyszłym roku chcemy zrealizować to ważne zadanie.
Pozostaje cierpliwie czekać na finał tej inwestycji.